6 marca 2003 roku kościołowi w Łagiewnikach, który został poświęcony 17 sierpnia 2002 roku, nadano tytuł Bazyliki Mniejszej na mocy listu apostolskiego Jana Pawła II Cum postremum, w którym napisano: Sanktuarium w Krakowie poświęcone Bogu na cześć Bożego Miłosierdzia zostaje podniesione do stopnia Bazyliki Mniejszej, na wieczną rzeczy pamiątkę. Kiedy odbywaliśmy naszą ostatnią podróż apostolską do umiłowanego narodu polskiego, wówczas w mieście Krakowie z duchową radością i dziękczynieniem dnia 17 sierpnia 2002 roku konsekrowaliśmy Bogu sanktuarium wzniesione na cześć Bożego Miłosierdzia, to jest w miejscu przebywania świętej Faustyny Kowalskiej. W końcu wobec nalegań czcigodnego brata naszego Franciszka Świętego Kościoła Rzymskiego kardynała Macharskiego, arcybiskupa krakowskiego, całkowicie zatroskanego o propagowanie kultu Bożego Miłosierdzia, pełnią naszej apostolskiej władzy, za radą Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, postanawiamy, aby sanktuarium poświęcone Bogu na cześć Bożego Miłosierdzia w mieście Krakowie zostało podniesione do tytułu Bazyliki Mniejszej, z równoczesnym przyznaniem wszystkich praw i przywilejów, które prawnie przysługują świątyniom noszącym tę nazwę, według dekretu De Titulo Basilicae Minoris, wydanego dnia 9 listopada 1989 roku. Wyrażamy życzenie, aby ten nasz dekret przyczynił się do rozpowszechniania kultu Bożego Miłosierdzia zarówno w archidiecezji krakowskiej, jak i na całym świecie, a także by przyczynił się do duchowego postępu wszystkich wiernych, bez względu na jakiekolwiek przeciwne rozporządzenia dane w Rzymie u świętego Piotra pod pierścieniem rybaka dnia 6 marca 2003 roku w 25 roku naszego pontyfikatu. Jan Paweł II, papież.